Niedokładnie, niedokładnie. Siedlecki z kolejną szansą. Na wślizgu Lukas Podolski, będzie przewinienie.
Wcześniej mógł podać to.
Ostro, dwoma wyprostowanymi nogami Lukas Podolski.
No i zobaczmy, tutaj Lukas Podolski, mimo tego, że to jest mecz towarzyski, poniosły go tutaj emocje, a wydaje mi się, że tak naprawdę no to nie może mieć pretensji do zawodnika Rywa.
Tutaj się dzieje, jest żółta kartka. Zobacz.
Oj, oj, oj!
Oj, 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 oj!
No nie, pamiętam, na tobie był ten faul Lukasa.
Tak, tak. Zagrzało troszkę, ale emocje opadły.
No, później chyba padło tam kilka niecenzuralnych słów w twoim kierunku. To było tak, że gdzieś całe spotkanie między wami iskrzyło, czy z czego wynikało to wejście Lukasa?
Nie, nie, ale wiemy, że Łukasz Podolski jest dosyć nerwowy czasami w swoich poczynaniach i też się troszkę.
Czyli udało się to już wam dostrzec nawet tutaj w tym towarzyskim spotkaniu, że gdzieś tam dogryza cały czas Lukas Podolski.
Tak, ale to już jest element na wyższym poziomie i tak trzeba po prostu, żeby zwyciężyć.
Jak to wygląda?